Mój świat wewnętrzny tworzy mój świat zewnętrzny. Czyli dzisiaj sobie pomówimy o tym, jak nasze myśli, emocje wpływają właśnie na nasz świat, na nasz światopogląd, na to, co nas po prostu w życiu na co dzień spotyka. Zanim sobie jeszcze przejdziemy dalej, chciałem tylko wspomnieć, że na stronie, mojej stronie internetowej wójcik akademii kropka com, link macie w bio, zakładka szkolenia. Tam jest darmowe szkolenie, z którego sobie możecie skorzystać. Ono jest zatytułowane Szkolenie dla przedsiębiorców, ale to jest dla każdej osoby, która już coś, coś tam w życiu osiągnęła, chce czegoś więcej, no i także możecie sobie skorzystać w pełni za darmo, możecie też się później ewentualnie zapisać na konsultację po, po obejrzeniu tego, tego materiału, także zapraszam. A tutaj sobie przejdźmy dalej właśnie odnośnie tego prawa przyciągania. No tak się, tak się właśnie mówi, że to wszystko, no i to jest prawda oczywiście, że to wszystko, co jest w nas wewnątrz, właśnie kreuje naszą rzeczywistość, kreuje to, co się dzieje wokół nas. No i tutaj nie ma w tym nic, nic dziwnego, bo jeżeli mamy po prostu jakieś negatywne myśli, jesteśmy na żalu, na wstydzie, boimy się, no to takie rzeczy nas spotykają, jakieś nieszczęścia, tak? Ludzie mają do nas jakieś pretensje, wychodzimy po prostu, jeżeli wychodzimy z jakiejś takiej roli e, ofiary, no to tak naprawdę no, coś zawsze się nam zwali na głowę, jakiś problem, tak? Już same podejście, że coś się dzieje, to to jest dla nas problem. Jeżeli zmienimy jakoś swoje podejście, czyli nie jest problem, a jest po prostu sytuacja do rozwiązania, no bo wiadomo, jak jest jakaś sytuacja, to jest, jest <laughs> rozwiązanie. E, więc to jest tylko po prostu rzecz, którą musimy pokonać, przejść, przejść dalej, czyli jak my jesteśmy od siebie, dajemy coś więcej dla, dla świata, czyli jesteśmy radośni, jesteśmy na, na odwadze, na, na miłości, albo na przykład na, na logice, czyli po prostu takie wyższe stany emocjonalne, no to też wszystko wokół nas po prostu lepiej się układa. No i tak naprawdę to jest bardzo proste. Wystarczy po prostu zmienić swoje nastawienie do świata. Tak, wstajemy, to po prostu się uśmiechnąć, e, niezależnie czy tam pada deszcz, <laughs> czy, czy świeci słońce, czy sypie śnieg, żebyśmy się byli zadowoleni, żebyśmy tak szli przez cały dzień, e, przez to życie właśnie z uśmiechem na, na twarzy, tak pozytywnie. No i wtedy automatycznie wszystko wokół nas e, się też układa. E, Układa pod tym sensem, w tym, w tym sensie, że po prostu jeżeli sobie coś zaplanujemy, tak, coś sobie wymyślimy, no to przyciąga nam albo jakieś zdarzenia pozytywne, które nas mogą przy, przybliżyć do danego celu, albo po prostu jakichś ludzi, którzy nam mogą na przykład pomóc osiągnąć ten, ten cel. Albo na przykład jeżeli naszym celem jest kogoś poznać, jakąś partnerkę, partnera, no to wiadomo, taką osobę też, też możemy spotkać. No tutaj wszystko też zależy od naszych później decyzji. Po pierwsze, jeżeli to, co już mówiłem w poprzednim live'ie, jeżeli my sobie podejmiemy decyzję, to tak, chcemy być na przykład szczęśliwymi ludźmi, tak, chcę być szczęśliwym człowiekiem, tak, chcę po prostu pozytywnie iść przez świat, no to okej, no tak, tak po prostu <laughs> będzie, tak sobie powiemy, no to takie mamy nastawienie i po prostu idziemy. Co by się nie działo, to jest, to jest fajnie. Wiadomo, gdzieś tam w jakichś kontaktach mogą być jakieś zgrzyty, ktoś może nas na przykład oszukać, coś może się nam nie udać, na przykład jakiś biznes, inwestycja, bądź, bądź relacja, no ale nie powinniśmy tego jakoś rozpamiętywać i być, być na tym żalu, bo ktoś nas, nie wiem, oszukał dziesięć lat temu, tak? Albo ktoś nas zdradził pięć lat temu i my będziemy po prostu e, całe życie <laughs> na, na wstydzie, na żalu, e, no i nie będziemy ufać ludziom. <laughs> To, e, no, jeżeli nie chcemy, tak, się otworzyć na przykład na, na innych ludzi, chcemy być smutni, no to ta, taki po prostu będziesz. Jeżeli chcesz, chcesz być radosny i tak sobie powiesz, no to będziesz i wtedy automatycznie wszystko będzie łatwiejsze. To jest taki banał, ale tak jest, możecie spróbować. <laughs> Wszystko będzie łatwiejsze i, i wszystko będzie szło po, po waszej myśli. Jeżeli coś sobie wymyślicie, jakiś cel, na przykład, nie wiem, coś zrobię, na przykład kupię mieszkanie w tym roku, wybuduję sobie dom, nie wiem, poznam jakąś partnerkę, partnerę, partnera, nie wiem, założę biznes, zmienię pracę, może zacznę więcej zarabiać. Jeżeli to sobie pomyślicie i będziecie pozytywnie o tym myśleć, to oczywiście do tego dojdziecie. No ale wiadomo, w niektórych sprawach jest potrzebne działanie, tak czy inaczej. Sama taka, takie myślenie, czyli te afirmacje, no tak naprawdę nic nam nie dadzą. No chyba że w zdrowiu, tak? No w zdrowiu gdzieś jak, jak tam sobie myślimy mm, pozytywnie, nie wkręcamy sobie jakichś chorób, no to okej, bo to można zauważyć, że na przykład, nie wiem, zaczniemy kichać, ktoś powie, a już jesteś przeziębiony, albo masz jakiegoś tam wirusa, <laughs> no to jak my zaczniemy o tym myśleć i sobie wkręcać w głowę, no to wiadomo, że, że organizm się poddaje, no i wtedy automatycznie ta nasza energetyka spada, zaczynamy rzeczywiście chorować. Ale jeżeli my nie myślimy o chorobie, że może nam się coś wydarzyć, że możemy być, nie wiem, przeziębieni albo katar, że to nie jest po prostu choroba, to to my nie będziemy chorować. I tutaj to, to prawo przyciągania, afirmacje, czyli takie pozytywne myślenie się sprawdza. Ale jest to tak z doświadczenia powiem, jeżeli chodzi na przykład o biznes, finanse, jakieś relacje, no to tam jest konieczne działanie. Musi to być poparte <laughs> działaniem, no nie ma jak. Czyli po prostu jeżeli gdzieś tam sobie dążymy do czegoś, jakieś sobie cele wybieramy, no to wiadomo, myślimy o tym pozytywnie, podchodzimy na, na radości do życia, na takich fajnych, pozytywnych emocjach, nie na żalu czy tam strachu. No ale oczywiście to musi być poparte działaniem. Także afirmacje przy tym wszystkim są dobre, ale muszą być poparte działaniem. Ja na przykład mam taką listę, ja ją mam tutaj przed, przed sobą, kartkę. Niektórzy sobie robią to na przykład w notatniku w telefonie, ja wolę to mieć zapisane. No i mam tutaj jakieś swoje afirmacje, które sobie powtarzam, jak wstaję, tak? Wstaję, to nie biorę, nie wiem, telefonu do ręki i nie włączam sobie, nie wiem, nie odczytuję wiadomości, nie, nie odpisuję na nie, na komentarze, czy tam nie, nie sprawdzam, kto wyświetlił mój filmik, tylko po prostu telefony odkładam po prostu gdzieś na bok. Do komputer jest gdzieś na, na boku, ja mam czas po prostu dla siebie, czyli po prostu czytam sobie z tej kartki to, te, te afirmacje, czyli nastawiam się w pierwszych minutach po prostu po powstaniu z łóżka na, na te odpowiednie tory. No i tu mam jakieś takie afirmacje typu kocham cię, na przykład przepraszam, wybacz mi, proszę, dziękuję, te afirmacje miłości na przykład, albo takie na przykład afirmacje z działaniem, że działam z wyprzedzeniem, na przykład wszystko co najlepsze jest już we mnie, albo jestem otwarty na, na przyjmowanie ogromnych pieniędzy do swojego życia, to już takie typowo finansowe, jestem najlepszą wersją siebie, jestem pełny życia każdego dnia, wiem co robię i robię to, codziennie wygrywam, także taką mam, mam swoją listę afirmacji, to jest tego dużo, dużo więcej, takie zdania właśnie. No i to możecie sobie powtarzać, tak? Każdy może sobie taką afirmację stworzyć, jakbyście chcieli, no to tam mogę, nie wiem, jakiś post zrobić z tymi afirmacjami, albo komuś to, to wysłać, czy do P D F-a, także jakbyście byli zainteresowani, to ja mogę swoje to mm, prze, przepisać do P D F-a i, i mogę Wam wysłać, udostępnić, nie ma problemu. I to może być też inspiracja właśnie dla, dla Waszej listy i war, warto mieć po prostu taką, taką listę afirmacji i sobie to gdzieś tam powtarzać właśnie rano albo w ciągu dnia też, jeżeli macie chwilę, gdzieś tam może wy, wypadliście z tego odpowiedniego toru, coś Was zdenerwowało, e, albo gdzieś tam za dużo zaczęliście myśleć, czy chcecie wrócić na ten odpowiedni tor, no to bierzecie sobie taką kartkę, czy odpalacie w notatniku w telefonie tą, tą listę i sobie po prostu czytać to, jakim chcecie, chcecie być, jakimi chcecie być osobami. No i to was tak na, na, nastawia, no ale wiadomo, tak jak mówię, afirmacje są ok, ale do tego trzeba działanie, no i oczywiście musi być też odpowiednie na nastawienie. I później po prostu, jeżeli to jest, no to to prawo takie przyciągania, prawo rezonansu, zwał jak zwał, po prostu działa. Czyli co sobie zaplanujemy, co sobie wymyślimy, to po prostu sobie przy, przyciągamy do, do siebie. Także no, <laughs> tyle. Temat, temat dość, dość prosty. Tutaj też oczywiście zależy wszystko od Was, od Waszej decyzji. Jeżeli będziecie chcieli czuć się dobrze, jeżeli będziecie myśleć pozytywnie, no to oczywiście takie rzeczy będziecie, takie osoby będziecie przyciągać do, do swojego życia. No i te wasze cele, wasze marzenia po prostu nabiorą tempa, no i będą się spełniały jedno po, po drugim. Także no, czym śmielsze marzenia, <laughs> czym gdzieś tam wyżej sobie będziecie mierzyć, no to, to, to się może spełnić. Oczywiście, jeżeli będziecie popierać to też działaniem, takim też, też mądrym działaniem, bo zawsze warto gdzieś jakąś, jakiś ułamek czasu w ciągu tygodnia sobie zaplanować na zaplanować na zaplanowanie, no wygospodarować na zaplanowanie całego tygodnia, na przykład gdzieś tam przy weekendzie, a codziennie można tam poświęcić na przykład pół godzinki na zrobienie planu na następny dzień, żeby już się nie zastanawiać w ciągu dnia, bo to też ogranicza te myśli później na następny dzień, czyli gdzieś tam mamy jakieś cele, ale ty się nie musisz w ciągu dnia zastanawiać, czy to dzisiaj powinienem zrobić, a może to jest ważniejsze. Ty sobie wypisujesz dzień wcześniej po prostu listę zadań, możesz to sobie podzielić na godziny, że na przykład, nie wiem, jakąś pracę wykonujesz w takich godzinach, później masz na przykład inną pracę i wykonujesz to sobie w takich godzinach, masz później na przykład czas wolny dla siebie, dla rodziny, na trening i to wykonujesz w takich godzinach, no i gdzieś tam jeszcze na przykład, żeby sobie to zaplanować następny dzień. No możesz to sobie poplanować na godziny, na punkty, jak, jak to woli. No i później też sobie jakieś tam priorytety wyznaczyć, tak? No bo to też jest... Ja tu też na swojej liście mam takie coś, że jakie zadania przybliżają mnie do sukcesu i codziennie to robić. Pięć zadań. Bo tych zadań oczywiście może być mnogo na, na takiej liście, ale wtedy wybieramy, to jest fajna metoda tych pięciu zadań, wybieramy sobie te pięć zadań w ciągu dnia, które chcemy wykonać i je po prostu wykonujemy w pierwszej kolejności, albo jeżeli tak jest to czasowo, no to na nich się najbardziej skupiamy, jeżeli to na przykład w, w następnej połowie dnia, czyli na przykład też chcemy iść na trening, ale po południu, to sobie zostawiamy to, to jedno <laughs> zadanie w zanadrzu, na przykład na, na ten trening.
No i, i po prostu resztę, resztę zadań robimy, jeżeli już zrobiliśmy te najważniejsze, czyli jako takie uzupełniające. No i oczywiście cały czas pozytyw, żeby to ten nasz pozytyw też przyciągał pozytywnych ludzi i sytuacje wokoło, bo często ludzie też, też sobie takie coś myślą, że kurczę, chciałbym na przykład lepszą pracę, kurczę, chciałbym więcej zarabiać albo mieć super partnera. No i oczekujemy czegoś od innych, żeby inni byli tacy, jak my tego chcemy, czyli żeby byli super, albo żeby właśnie praca była super, albo żeby zarobki były super, albo żeby jakaś nam inwestycja wyszła, a tak naprawdę nie, sami się nie rozwijamy. A tutaj klucz jest w tym, że jak my się zaczniemy rozwijać, czyli my zaczniemy wzrastać, my zaczniemy, nie wiem, zdobywać nowe umiejętności, żeby więcej zarabiać, nie wiem, pokochamy siebie, tak, żeby się rozliczyć ze swoją przeszłością i wtedy też automatycznie będziemy mogli bardziej zrozumieć inne osoby, być bardziej życzliwym dla innych osób, to wtedy po prostu jak my wzrastamy, to automatycznie przyciągamy taki pozytyw do siebie, czyli raz, że sytuacje, a dwa, że osoby. No bo wtedy automatycznie te osoby, które są na wyższych poziomach, na wyższych poziomach, na, na innych poziomach, czy wyższy, czy to jest lepszy poziom, czy, czy gorszy, no to to nie, myślę, że to jest subiektywna sprawa, ale powiedzmy, że na wyższych poziomach e, takiej świadomości, no to wtedy automatycznie te osoby nas e, dostrzegają i z nimi po prostu możemy się łączyć, z nimi możemy wchodzić w jakieś relacje, czy to partnerskie, biznesowe e, i, i po prostu patrzeć, myślę, że warto w pierwszej kolejności na siebie, nie na innych, nie na cały świat, na przykład globalnie, że my się zastanawiamy, kurczę, jakaś jest choroba na świecie, albo wojna jest, albo podatki, inflacja i już się nam nic nie chce. <laughs> A zamiast po prostu zająć się swoim poletkiem, za-, zająć się po prostu swoim otoczeniem najbliższym, swoim domem, swoją rodziną i zadbać o to, żeby tutaj fajnie nam, nam było. Można sobie nawet zrobić jakąś bańkę taką, czyli gdzieś tam dobrać sobie grono znajomych, czy, czy grono ludzi, z którymi współpracujemy, którzy są na podobnym poziomie do, do naszego i tak sobie żyć po prostu gdzieś tam odciętym od tej rzeczywistości, gdzieś tam sobie wyłączyć ten telewizor, o czym już wcześniej wspomniałem, czyli te media ograniczyć, no i po prostu zająć się po prostu sobą. I te, też automatycznie, jeżeli my mamy fajnie wokoło, nie bombardujemy się jakimiś wiadomościami z zewnątrz, na które tak naprawdę nie mamy wpływu, a one są głównie negatywne. Jeżeli sobie gdzieś się tam prze-, przeglądamy, czy, czy w necie, czy, czy w telewizji, to wtedy tym, tam też łatwiej nam jest zachować po prostu ten, ten pozytywny vibe. Jeżeli mamy jakąś negatywną osobę gdzieś tam w naszym otoczeniu, No to też można się od niej odciąć, <laughs> tak? Jeżeli mamy taką możliwość, a taką możliwość chyba mamy zawsze, no bo nie żyjemy, nie jesteśmy z kimś spiętym kajdanami, nie wiem, że to jest nasz pracodawca, jesteśmy z nim spięci kajdanami i musimy tam chodzić do tej pracy, bo nie wiadomo, co by się stało. Mamy taki szereg możliwości w dzisiejszych czasach, że jejku, no jak ktoś mi powie, że musi chodzić do pracy, chociaż mu nie pasuje, nie wiem, szef czy współpracownicy, no to no, ręce opadają. No jak ktoś nie chce, no to wiadomo, nie, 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 nie zmieni, więc wracamy do tego, że to jest po prostu nasza decyzja. I to, jak my się czujemy i to, co przyciągamy, to jest właśnie tylko i wyłącznie zależy od nas. Czyli jeszcze raz powtórzę, że ten świat nasz wewnętrzny tworzy nasz świat zewnętrzny, czyli to właśnie nasze myśli, emocje, przekonania, które mamy wewnątrz, jeżeli one są pozytywne, to takie rzeczy też przyciągamy z zewnątrz. Pozytywne oczywiście okazje się zdarzają, jakieś kontakty wpadają ciekawe, to od nas wiadomo zależy, czy z czegoś skorzystamy, czy nie, ale jesteśmy, jeżeli jesteśmy na pozytywie, nie mamy strachu, gdzieś tam wstydu, lęku, no to to wtedy automatycznie też e, łatwiej z tego, z tego korzystamy i chętniej z tego korzystamy. Także e, ja też dla Was mam e, <laughs> coś, e, coś, czyli darmowy kurs e, na, na stronie mojej wojcik akademii kropka com slash szkolenia. Możecie sobie wejść, link powinien być w bio. Jak nie, to tak sobie wpiszcie właśnie w w w kropka wójcik akademii kropka com slash szkolenia. Nie wiem, jutro albo w weekend wrzucę posta i tam też, też to będzie opisane to szkolenie. Tak jak mówię, ono jest zatytułowane dla przedsiębiorców, ale tak naprawdę to jest dla każdej osoby przedsiębiorczej, czyli która po prostu coś osiągnęła w życiu i chce więcej. No myślę, że nawet jeżeli pracujesz na etacie, na przykład lubisz takie rozwojowe tematy, na przykład jakieś filmy, książki, to już jesteś osobą przedsiębiorczą, bo robisz coś więcej. To takie moje subiektywne zdanie, robisz coś więcej po prostu niż systemowo to nakazuje, więc to szkolenie jest dla Ciebie, możesz sobie przepracować, piętnaście minut trwa, samo mięcho, sam konkret, więc warto sobie wziąć jakiś długopis, notatnik, sobie tam pozapisywać te najważniejsze rzeczy, no i wprowadzać po prostu nawyk, no bo jeżeli osłuchamy się, ok, super, jeżeli w to uwierzymy, to też mega super, no ale też trzeba zacząć działać i też to trzeba wprowadzić. Też możecie sobie później skorzystać na koniec szkolenia z darmowej konsultacji ze mną albo zadać mi po prostu pytanie. No i też taka prośba, jakbyście tam później pod filmikiem jakiś komentarz wstawili tam na, na YouTubie bezpośrednio, to też będę zadowolony, czy tutaj na stronie.
No, jeżeli macie teraz jakieś pytania jeszcze do mnie, możecie pisać śmiało, a jak nie, no to tam we wiadomości prywatnej też, też możecie podesłać, czy tam pod, pod, pod tym materiałem, bo ten materiał też, też udostępnię w ciągu tam, nie wiem, do pół godzinki go tam wrzucę na, na fanpage'a, później wleci na YouTube'a zapewne, więc okej, no tutaj widzę, że nie ma pytań, także no to też jest właśnie moja afirmacja, już trzeci raz to dzisiaj powtórzę, że mój świat wewnętrzny tworzy mój świat zewnętrzny, czyli pamiętajcie, że to, co was otacza, to, co was spotyka, zależy w stu procentach po prostu od was i od waszego nastawienia. Także pozytywnej, pozytywnego nastawienia na jutrzejszy dzień. Możecie sobie zrobić właśnie plan zadań, żeby działać z pełną parą jutro. No i spokojnej nocy. Trzymajcie się, cześć.